Mamy taką sytuację. Zakładamy fundację rodzinną, a majątkiem, który ma zasilić fundację rodzinną, mają być lokale komercyjne, które były poprzednio własnością przedsiębiorstwa jednoosobowej działalności gospodarczej, tego podatnika, który jest fundatorem. I teraz powstaje temat V A T u. Czy ta transakcja darowizny będzie owatowana? Oczywiście wszystkim zależy, żeby nie była owatowana. I rozwiązaniem tej sytuacji jest, jest darowizna tych lokali komercyjnych do fundacji rodzinnej, ale jako zorganizowanej części przedsiębiorstwa. Czyli to, co darujemy, musi spełniać kryterium przedsiębiorstwa. Musi być jakby mieć możliwość funkcjonowania samodzielnie na rynku jako zwykły podmiot gospodarczy, czyli zazwyczaj mamy mieć jakieś umowy z kontrahentami, z dostawcami, to mamy najemców, mamy jakichś podwykonawców, sprzątanie i różne usługi dodatkowe, mamy jakichś pracowników, którzy tym zarządzają, mamy inne składniki przedsiębiorstwa i to wnosimy do, do, do fundacji rodzinnej, czyli przedmiotem jest darowizna zorganizowanej części przedsiębiorstwa. Co ważne, trzeba pamiętać, żeby w tym przedsiębiorstwie, które dokonało tej darowizny, w tym przedsiębiorstwie jednoosobowym fundatora, to, co zostanie, też spełniało kryteria zorganizowanej części przedsiębiorstwa. Tylko wtedy ta transakcja będzie zwolniona, nie będzie podlegała pod podatek V A T. I w ten sposób zoptymalizujemy zasilenie majątkiem fundacji rodzinnej.